Turystyczna Wielkopolska, edycja zimowa. Sprawdzimy, czy te oczy mogą kłamać. Odwiedzimy Pestkownicę i Freedolinę Glamping. Przejdziemy się również ścieżką edukacyjną. No to co? Jedziemy! Turystyczna Wielkopolska, jak widzicie, edycja zimowa. Dotarliśmy do Dormowa, do Freedoliny Glamping. Byliśmy tutaj podczas pierwszego sezonu i spędzaliśmy fantastycznie czas w super przygotowanych namiotach. Teraz pojawiły się tutaj fantastyczne, komfortowe domki, które chcemy Wam pokazać.
Znajdujemy się w naszej stodolinie. Cały pomysł polegał na tym, żeby rozszerzyć jakoś pole działania. Zdecydowaliśmy się zbudować dwie stodoliny z widokiem na jezioro. Chcieliśmy też przedłużyć trochę nasz sezon działania, czyli nie tylko latem, nie tylko od kwietnia do października, ale cały rok przyjmować naszych gości. Stoimy teraz w salonie, mamy kuchnię, tam ona jest w pełni wyposażona, więc mamy i lodówkę, i płytę indukcyjną, za mną salon. Na górze mamy antresolę, tam mamy dwa podwójne łóżka. Oczywiście na parterze sypialnia również dla dwóch osób. Domek robi fajny klimat, ale wydaje mi się, że strefa spa to jest to coś, co może przyciągnąć właśnie gości, szczególnie zimą. Mamy balię z jacuzzi, więc wydaje mi się, że jest to nie lada gratka dla tych ludzi, szczególnie z miasta, którzy mogą zaznać tych atrakcji właśnie tutaj.
Dobra, chodźcie, bo jest naprawdę zimno, sauna obejrzana. Teraz pokażemy Wam jeszcze jedno miejsce, o którym wspominał Filip. Zapraszam, Krzysiu, chodź, chodź, rozgrzejesz się trochę. Proszę, proszę, proszę. O, rozgrzejemy się troszeczkę. O, brzmią zachęcająco te bąbelki, co, Krzysiu?
Bardzo.
O, jest pięknie, jest...
Może zrobimy rosół z operatora.
<laughs> Jest pięknie, jest bulgocząco, jest cieplutko, także a to sobie chwalimy w tej edycji zimowej, turystycznej Wielkopolski.
Peter, Peter, hej, hej, budzimy się, halo, halo, hej, hej, budzimy się, budzimy się, budzimy się.
No, jestem.
Coś fajnego.
No ale tu się tak dobrze leży.
Chodź, będzie fajnie.
Ech, dobra, jedziemy dalej. Dotarliśmy do ścieżki edukacyjnej w Stobnicy. Wspólnie z Oskarem przejdziemy się nią. Potem zobaczymy, jak wygląda ten legendarny zamek, a na sam koniec sprawdzimy, czy jestem godny nazwiska Łuczak, bo postrzelamy z łuku.
Znajdujemy się przy zamku w Stobnicy, który otacza nasza ścieżka edukacyjna. Ścieżka edukacyjna powstała po to, żeby pokazać, opisać i jakby wyjaśnić, w jakim miejscu się znajdujemy. Można poznać tutaj informacje dotyczące Puszczy Noteckiej, zwierzyny, ale też historii i faktów dotyczących powstania samego zamku. Za nami ten zamek, który widać, powstaje od około 10 lat. Jest to najmłodszy zamek tak naprawdę, który powstał w Europie, bo od 100 lat żadnego zamku nie zbudowano. W okresie zimowym czeka tutaj na Państwa kawiarnia, sklepik, gdzie można wypić, zjeść coś ciepłego. Jest wiatka, gdzie można się ogrzać przy kominku po samym spacerze. W okresie właśnie wiosenno-letnim oprócz samej ścieżki można wybrać się w rejs łodzią dookoła samego zamku. Oprócz tego odbywają się również warsztaty łucznicze, więc można sobie wziąć łuk do ręki, postrzelać, zobaczyć pokazy. A to też będzie rozwijane, tego będzie pojawiać się tutaj coraz więcej. Cała ścieżka została przygotowana w taki sposób, że można tutaj spędzić kilka ładnych godzin tak naprawdę na łonie natury. To zależy od każdego z nas. Można pospacerować, poczytać, doinformować się. Można usiąść, odpocząć. W okresie letnim też funkcjonuje food truck, gdzie można zjeść coś na ciepło, na zimno, są leżaczki. I ścieżka jest przygotowana tak naprawdę pod wszystkich, pod dzieci, pod seniorów. To, co za nami widać, są to właśnie warsztaty łucznicze, które właśnie odbywają się cały rok. Na pewno w ferie zimowe, weekendowo łucznicy będą na ścieżce i wtedy każdy, od najmłodszych po najstarszych, mogą chwycić łuk do ręki i postrzelać.
Mimo ujemnej <laughs> temperatury takiej, że <laughs> nawet trudno mi mówić, to był naprawdę fantastyczny spacer tą ścieżką edukacyjną, a otoczenie tego zamku sprawiło, że spacerowało się naprawdę pięknie. A my co? Jedziemy dalej.
Krzysiu, tak jeździmy, jeździmy, ale czegoś mi brakuje. Wiesz czego?
Okularów?
Okularów przeciwsłonecznych. Jak myślisz, ile zgubiłem okularów w poprzedniej edycji Turystycznej Wielkopolski?
8.
No, 8 albo 9. A jeśli okulary przeciwsłoneczne, to salon optyczny Piękne Oczy.
Zima to szczególny czas rzeczywiście i tutaj podczas zimowej aury również należy zadbać o prawidłową ochronę naszego wzroku. Słońce jest nisko, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, białe otoczenie śniegu, więc z każdej strony jesteśmy w tym światłem dziennym mocno, mocno atakowani. Okulary przeciwsłoneczne pozwalają nam na bardzo szerokie podejście do tematu. Możemy sobie tutaj wybierać od bardzo fikuśnych modeli po bardzo celowane. Rzeczywiście w zależności do jakich czynności też chcemy te okulary. Na narty będą inne, do golfa będą inne. W zależności od otoczenia możemy tą barwę filtra dobierać odpowiednio, aby lepiej postrzegać, czy to więcej szczegółów dojrzeć, czy po prostu lepiej też chronić swój wzrok. Jesteśmy salonem, który posiada bardzo szeroki zasób towaru i dysponujemy najnowszymi markami największych producentów na świecie.
Jak widzicie, wybór okularów przeciwsłonecznych w tym salonie optycznym jest naprawdę niezwykle szeroki. Tak szeroki, że aż sam nie potrafiłem zdecydować się, który model jest najfajniejszy. My tymczasem zmierzamy do ostatniego przystanku w naszej wycieczce. Na koniec naszej dzisiejszej wycieczki dojechaliśmy do krainy położonej na styku trzech województw: zachodniopomorskiego, lubuskiego i oczywiście wielkopolskiego. Jesteśmy w Pestkownicy.
O tej porze roku nie tylko piękne polskie góry, ale także Wielkopolska, a tak naprawdę jej kraniec. Mamy tutaj dużo do zaoferowania. Tak? Mamy na posesji wspaniałe jezioro borowinowe, gdzie o tej porze roku można sobie morsować. Do tego rozpalimy Wam ognisko i potem przywitamy Was w saunie. Jeżeli ktoś lubi ciszę, to jest jedyny okres w roku, gdzie tak naprawdę można odpocząć od zgiełku miasta. Mamy przygotowaną dla Was bawialnię dla dzieci, mamy salę biesiadną, mamy też szeroką ofertę dla grup zorganizowanych. Robimy Szereg szkoleń, mamy dwie wspaniałe sale szkoleniowe, robimy też dla naszych gości zimą wiele atrakcji, robimy wspaniałe, niezapomniane kuligi, kuligi z pochodniami, robimy kasyno, robimy warsztaty, pokazy, degustacje kulinarne, degustacje win. Także na pewno coś w naszej szerokiej ofercie każdy sobie znajdzie, także zimą. Także serdecznie zapraszamy.
Chodźcie! Chodź, Krzysiu, może się ogrzejemy tam trochę. <laughs> Pięknie. Ej. Pestkownica to miejsce, gdzie można obcować się z naturą i zwierzętami. Między innymi można tu spotkać barany, muflony czy daniele. Słuchajcie, kolejną wielką atrakcją Pestkownicy jest to obserwatorium, które znajduje się za moimi plecami. To właśnie tam można spędzić czas podziwiając gwiazdy. Jak widzicie, Garfield też ma ochotę na podziwianie nieba. To co, Garfield, idziemy? Idziemy.
Nasz nowoczesny obiekt położony na 50-hektarowej działce wśród lasów i jezior posiada około 30 tak naprawdę jednostek do spania. Mówimy tutaj o pokojach i domkach, także spokojnie ugościmy bardzo wygodnie 60-70 osób. Pestkownica to nie tylko hotel, ale także czynna codziennie restauracja. Serwujemy głównie dania tradycyjne kuchni polskiej. Flagowym daniem na dzisiaj jest golonka, żeberka, pierogi, a także wspaniałe desery. I tutaj wyróżnia się czekoladowy fondant babci Kazi.
Pestkownica to miejsce, gdzie naprawdę można się zrelaksować i oczywiście również pysznie zjeść. Jeśli chcielibyście zorganizować imprezę okolicznościową, to również to bardzo właściwy adres. Tutaj naprawdę można odpocząć w niesamowitych warunkach. A my co, Krzysiu, chyba ten jeden dzień ekstra sobie zostaniemy, co? Też mi się tak wydaje. A wy oglądajcie kolejne odcinki Turystycznej Wielkopolski, edycja zimowa.